Spałem dzisiaj tylko trzy godziny, także dobrze ci radzę, jeśli już tu jesteś, to obejrzyj ten film. Miłego oglądania! Dzień dobry! <clears throat> Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Tak na starcie miałbym prośbę do głównie do osób, które mnie oglądają więcej niż jeden raz. A ponoć takie osoby są. Co nie zmienia faktu, że odpowiedzieć na to pytanie mogą wszyscy. Mianowicie mam dwa pytania. Tak zanim w ogóle rozpocznę film i tak dalej. We wczorajszym filmie ee, zastosowałem pewne zmiany dźwiękowe. Bo tam kilka osób mówiło, że jest problem z dźwiękiem, na przykład na słuchawkach. I spróbowałem to zmienić. Ponoć się udało. Ale jakbyście mogli, to dajcie mi znać, o ile w ogóle odczuliście zmianę w dźwięku, to dajcie znać, czy faktycznie jest zmiana w dźwięku na lepsze. Głównie pod poprzednim filmem, bo tam zaszła największa zmiana. Będę bardzo wdzięczny. Druga kwestia jest taka, że miałbym do was prośbę. Jeśli możecie i wam się chce, to napiszcie mi w komentarzu, jakie są wasze preferencje, jeśli chodzi o częstotliwość filmów. Mianowicie chodzi mi o to, czy według was lepiej by było i czy wolicie, żebym wrzucał na przykład filmy dwa razy, trzy razy w tygodniu, raz dwadzieścia minut, raz trzydzieści minut, w zależności od tego, czy mi się chce, czy mi się nie chce. Czy na przykład według was lepiej jest wrzucić raz w tygodniu, po całym tygodniu, na przykład w sobotę albo w niedzielę, taki powiedzmy godzinny film ze skrótów każdego dnia. I możecie mi też napisać na przykład, w jakich godzinach byście woleli, żeby wrzucać filmy. Chyba że to obojętne, no to nie piszcie. Ale byłbym wdzięczny, jakbyście mi napisali, jakie są wasze preferencje. Czy może na przykład wolicie, żeby codziennie wrzucać? To też jest możliwe! Pojebane, ale możliwe.
Także bardzo byłbym wdzięczny, naprawdę. Ja wiem, że nie zawsze się chce pisać komentarze, ale za ten komentarz byłbym wdzięczny. Zachęcam również do subskrypcji, jeśli nie subskrybujesz. Z dzwoneczkiem, żeby dostawiać powiadomienie, że ten szurnięty człowiek wstawił film. A jak już subskrybujesz, to będę wdzięczny za łapkę w górę albo komentarz. Na przykład, z jakiej części Polski lub Europy oglądasz ten szurnięty film. A teraz po moim wywodzie zapraszam Cię do filmu jeszcze raz. I w sumie jadę sobie. Zostało mi sto pięćdziesiąt siedem kilometrów do portu. Yy, no, start dzisiaj był ciężki, nie? Bo wstałem o drugiej. Miałem ruszyć o drugiej, ale o drugiej to ja dopiero wstałem. Spałem tylko trzy godziny, bo mimo że miałem jedenaście godzin pauzy, przedłużyła się do dwunastu, ale wczoraj sześć godzin męczyłem się z tym dźwiękiem pod filmem, bo nie mogłem dojść do konsensusu, jak, co zrobić i tak dalej. Więc mam nadzieję, że to docenisz, drogi widzu. Yy, spałem tylko trzy godziny, pobudka była strasznie ciężka, a ruszenie było jeszcze gorsze. Ruszyłem o trzeciej, mamy ósmą trzydzieści rano. Ja już jestem po krótkiej pauzie. No i co? Dwie godzinki do portu zostały. Lecę na razie na port. No i co? I widzimy się w porcie, jak dojadę. Mili Państwo, dojechałem na prom i to przed same drzwi, proszę ja ciebie. My idziemy do T T Line'a. Pamiętaj, że, że, że jak tu kiedyś już przyjedziesz i będziesz szedł się zameldować do T T Line'a, do Steny, do Scandlines czy do Hansy, pamiętaj... Ej, jacyś migranci, migranci, żartuję. Pamiętaj, żeby wziąć ze sobą dokumenty i dowód osobisty, bo tam trzeba takim skanerem, yy, przy rezerwacji skanuje się, skanuje się te, powiedz, no dowód osobisty, nie? Idę. Mamy bilety, proszę państwa, mamy wszystko. O, pa, jaki pelikan. Nie masz siana? Dzwoń do bociana. <laughs> Wariacie, mamy bilety, mamy wszystko. I słuchaj, proszę ja ciebie. To jest tak. Podjeżdżasz do szlabanu. Kurde. Podjeżdżasz, o.
I tu czej. Musisz zeskanować i się otwiera. Ten kod skanujesz. Ten szlaban się otwiera i jedziesz dalej. My mamy alejkę dziewiątą i w zależności, w zależności od tego, gdzie płyniesz, to tam jedziesz. My płyniemy na Trelleborg, więc bierzemy alejkę na Trelleborg. Ostatnio było to nagrywane jako timelapse, ale stwierdziłem, że timelapse'a znowu nie będę robić, bo po co? Ile można razy pokazywać? To jest kolejny szlaban. Bierzesz znowu bilet. Bierzesz znowu bilet i skanujesz kod, kod kreskowy. Co nie z, z o. No i jedziemy. No i jak masz pod prąd się podłączyć, to dostajesz takie coś. I tu masz y, która linia. My mamy linię dziewiątą. Kolega z tyłu ma chyba linię ósmą. Robisz nawrotę i lecisz na swoją linię. Mało samochodów, także git. Kajuta też będzie pojedyncza, fajnie. Nie lubię z jakimś Beduinem mieć kabiny, w sensie kajuty. No i co, będę pierwszy w kolejce. I czekamy na prom. Pokażę wam dzisiaj procedurę promową. Mamy godzinę dziesiątą trzydzieści i robisz tak. Dajesz pauzę, zakańczasz w Niemczech i na razie tak zostawiasz. A później wam powiem co i jak. Może to kiedyś kogoś zainteresuje. Wiecie, co jest najlepsze? Że wczoraj jeszcze miałem trzydzieści siedem stopni, a dzisiaj jest zimno fest i wieje strasznie. Czyli co? To, co tygryski lubią najbardziej. Jest jakieś dwanaście stopni chyba, albo trzynaście i pizga zimnym wiatrem, coś pięknego. Wychodzi z auta i jest, jest po prostu zimno, nie?
I tak ma cykać wszystko. Czekamy na prom. Nie wiadomo kiedy będzie, bo są mocne wiatry. Niby planowo na piętnastą, ale przy takich wiatrach to może być i szesnasta, i siedemnasta, także zobaczymy. Słuchajcie, będziemy wjeżdżać. Sprawdzamy, ile jest pauzy. Pamiętaj, trzy i pół godziny. No i jak już stoisz, to po prostu klikasz pauzę, wpisz pojazd, prom start i tyle. Nic więcej nie robisz, idziesz do kajuty. No i
Kurwa, na ciepło jakoś rybo jebie, kurwa.
jak już sobie dopłyniemy, a my już dopłynęliśmy, o, jak już dopłyniemy, zanim ruszymy, sprawdzamy, ile mamy pauzy. Tu jest, widzisz, yy, stateczek. Mamy stateczek i zaraz będzie siedem godzin pauzy. Biorąc pod uwagę, że wcześniej było trzy i pół godziny, no to trzy i pół plus siedem to mamy dziesięć i pół, czyli wyjeżdżając będę musiał dokręcić do dwunastu godzin jeszcze półtora godzinki. A jest na to, na obliczenie tego jest bardzo łatwy sposób. dwanaście godzin od rozpoczęcia do zakończenia. Yy, nie, od zakończenia do rozpoczęcia, czyli jak stanąłem w alejkę do kolejki w promie dziesiąta trzydzieści rano, to dwudziesta druga trzydzieści mogę brać się za robotę. Czyli siedem godzin pauzy tu, trzy i pół w kolejce, to mamy dziesięć i pół, czyli wyjeżdżam i mamy półtora godziny do wykręcenia jeszcze. A to by się zgadzało, bo mamy dwudziestą pierwszą, czyli dwudziesta druga trzydzieści, tak jak mówiłem. No, także ja czekam na pana, co tutaj kieruje ruchem. Zaraz wyjeżdżam, staję tutaj z boczku gdzieś i kręcę dalej pauzę. Trzeba pamiętać, tu jest stateczek i trzeba pamiętać, żeby nie rozpoczynać kraju, nie klikać nic na tachografię. I, i, znaczy, jak jedziesz gdzieś do roboty normalnie, to klikasz rozpoczęcie, nie? Ale jak jedziesz tylko dokręcać pauzę, to nic nie klikasz, po prostu odpalasz samochód i jedziesz na miejsce, żeby dokręcić pauzę. Także słyszymy się za niedługo, jak stanę gdzieś po zjeździe z promu. No i jak staniecie z powrotem na pauzę dokręcić swoje, tak jak było na lekcji teoretycznej ostatnio na filmie, no to stajecie, klikacie pauzę i stateczek z powrotem, dokręcacie swoje No i jak już wykręcisz swoje, albo zostajesz dalej i kręcisz pauzę do rana, jak tam chcesz, ale jak masz tak jak ja na przykład, że trzeba jechać, to proszę ja ciebie, klikasz młotki, rozpoczęcie kraju Szwecja, czy tam w jakim kraju jesteś, i lecisz z Panem Bogiem ze sobą jako towarzysza. Nie ma za co. Proszę bardzo. Polecam się. Siemano, słuchajcie. Ja wyjechałem z tego przybytku, co dokręcałem promową pauzę. No i co? A jest zimno. Jest zimno. <laughs> Staliśmy chwilę na zewnątrz, jest zimno. Ja mam bluzę, dresy. Jest pizgawica totalna, nie? Normalnie, no jak to w Szwecji. Skandynawia, te sprawy. No i słuchaj. Ja mam, jestem na firmie już. Odstawiłem naczepę pod rampę. Odstawiłem naczepę pod rampę i powiem wam, niezbyt mam humorek. Nic też nie nagrywałem po drodze. Chciałem, miałem dobry humor, chciałem nagrać z rozpinania naczepy urywek, z drogi i tak dalej. Ale nie wiem, tak mnie spedytorka wkurwiła jakimiś błahymi sprawami, które w ogóle nie były istotne. I proszę ja ciebie, przez to, że ona nie miała spania o dwudziestej drugiej, to postanowiła, że wkurwi nas. I nam zepsuje na całą noc po prostu humory. Nie? Cały dzień było dobrze, póki nie zjechaliśmy z promu. Zjechaliśmy z promu, no to komuś się uwidziało o dwudziestej drugiej, żeby nas wkurwić i podnieść na noc ciśnienie, żeby nie móc usnąć, rozumiesz? Zostawiłem naczepę pod rampą. E, rano mają, ja kręcę dziewiątkę pauzę, rano mają przyjść chłopaki do magazynu, mają mi rozładować to, co przywiozłem, mają mi załadować i mimo, że jutro jest niedziela, trzeba robić dalej. Ale to wam powiem jutro, co i jak. Ja lecę spać i co? Słyszymy się jutro. Nara! Siemanko, dzień dobry. Mamy niedzielę, ósma rano. Wyglądam jak pięćdziesiąt twarzy Greya. Niedziela, ósma rano. Rozładowują mi naczepę, zaraz mi ją mają załadować i podstawić z powrotem tutaj. Gdzieś, gdzieś tu mi ją postawię. W każdym bądź razie jedziemy w koło tutaj na dwa rozładunki. Do Malmo jeden i drugi gdzieś koło Malmo. Później, później wracamy tutaj i kręcimy pauzę weekendową. Idę zjeść śniadanie, zjem sobie płatki cynamin-, cynamonowe, cynamonowe, cynimini, cynimini. Zjem płatki, czekam na tą naczepę. Już się ogarnąłem, ale jakoś tak nie mogę się zebrać.
Czekam na tę naczepę. No i jak przywiozą naczepę, to jedziemy. Długo mi nie zejdzie, bo to jest tu w okolicy dziesięć piętnaście kilometrów, nie? No ale trzeba to zrobić. Ale dobrze, bo w ten sposób później w poniedziałek ruszę, bo wyjdzie mi później pauza weekendowa, więc git teoretycznie. No. Rozładowane. Jadę w drugie miejsce. Kurczę, czymś mi uświnili naczepę, będę musiał później to ogarnąć, bo się klei cała podłoga, no a siłą rzeczy, no myjnią nie jestem, nie? Ty, trzeba się cofnąć, bo ona się do mnie otwiera, ale beka. No, siłą rzeczy myjnią nie jestem, kurczę, więc no niestety, coś trzeba będzie z tym zrobić, ale i tak dzisiaj są w planie porządki, kabinę trzeba ogarnąć, naczepę pozamiatać i tak dalej. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jadę na drugie miejsce, mam piętnaście minut, jakieś parę arbuzów odstawię i wracam na pauzę tam, gdzie stałem rano. Taka sytuacja. Normalnie, rozumiesz? Normalnie tu na osiedlu pod marketem, nie? Normalnie na parkingu dla osobówek, człowieku, rozładunek. Tu nie, nie ma, nie ma to tamto, rozumiesz? Także drugie miejsce też rozładowane, ale powiem wam, kurwa, ja się na takie rarytasy nie pisałem. Rozładunek w centrum Malmo, kurwa, w jakimś osiedlowym sklepiku, rozładunek jeszcze samemu. Za dużo samowolki jest ostatnio, za dużo samowolki, pani spedytor zaczyna sobie trochę grabić. Za długo chyba na urlopie była. Mam nadzieję, że to ogląda, jeśli nie ogląda, to mam nadzieję, że kiedyś dojdzie, dotrze do niej ten film i go obejrzy. Bo pani spedytor, grabisz sobie, grabisz sobie, a ja nie należę do gówniarzerii, która pozwala sobie pluć w mordę i udawać, że pada deszcz, więc grabisz sobie, ale spokojnie, ja jestem pamiętliwy, mściliwy, złośliwy. Odbijemy to sobie od jutra, od poniedziałku. Pani spedytor będzie miała bardzo ciężki tydzień, ale nie ma co. No, są też pozytywy całej sytuacji, bo chłopaki wzięli, bo ja im zawiozłem, na, do drugiego miejsca zawiozłem arbuzy z Włoch. No i chłopaki wzięli, rozcięli arbuza takiego soczystego, dużego, czerwonego i zaczęli karmić wszystkich w koło, między innymi mnie. Przepyszny arbuz, naprawdę, nie jadłem takiego arbuza dawno. Ostatni raz tak smacznego arbuza jadłem w Grecji, jak miałem osiemnaście lat, czyli ponad dziesięć lat temu.
Także, no powiem wam, w Polsce nie zjecie takiego arbuza, nie? W Polsce są jakieś wypłowiałe, suche, białe. To nie to samo. Włoskie i greckie ogólnie tam z dołu to, to, to są inne arbuzy. Jadę na plac, ee, rozpoczynam pauzę i trzeba będzie zrobić parę porządków. Muszę też pamiętać żarówkę jedną wymienić. Naczepa się trochę klei, muszę coś na to poradzić. Później kabinę ogarnę. Oczywiście wszystko wam nagram, bo nie byłbym sobą, jakbym tego nie nagrał. Słuchajcie, ja już stoję. Tam jakaś naczepa nasza. Ogólnie jestem taki czyścioszek, więc już rozpocząłem czyszczenie. Pierwszy krok. Zawsze biorę tu wnęki, czyszczę. Wnęki, tu, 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 do góry drzwi. Tu, tu, tu. Później tu, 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 wszystko w koło. Później otwieram tą szafkę, jeszcze wnęki w szafce. Także tego. No i muszę pomyśleć, w jakiej kolejności zacząć resztę robić rzeczy. To już zrobiłem. Idziemy robić dalej. Teraz, proszę Państwa, zabiorę się, powiem Wam ciekawostkę. Wiecie, czemu w Szwecji są żółte znaki? Żeby w zimę ich było widać spod śniegu. Idę robić dalej. Żarówkę. A że jeszcze dzisiaj kawy nie piłem, a na kawę już jest za późno, to... Tu, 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 tu. Weźmiemy sobie dziczka. Weźmiemy sobie dziczka i weźmiemy też sobie żaróweczkę. Czy ona jest cała? Ty, no wygląda na całą. Drugą wziąłem. Wygląda też na całą, ale już inaczej, tak ciutkę dziwnie. Wrzucę tą na razie i coś z tego może będzie. Oprócz dzika należy wziąć narzędzie. A ja tu mam taki burdel, że szok. Ale zaraz znajdę, spokojnie. Znalazłem. To jest moja... Pamiętaj zawsze rękawice brać, żeby sobie krzywdy nie zrobić. To jest moja mała skrzyneczka małego wędrownika, podróżnika. A że jest niedziela, to trzeba robić powoli. Najpierw pamiętaj, zanim zrobisz cokolwiek, musisz otworzyć puszkę. Czy to z dzikiem, czy to z harnasiem, czy to z okocimem. Obojętnie. Otwierasz puszkę. Pamiętaj zawsze przeczyścić tu ustnik. I robisz o. I bierzesz łyka na dobry początek.
Następnie szukasz narzędzi. Ja potrzebuję, proszę ja ciebie, krzyżaka. Nie takiego z historii polskiej, tylko śrubokręt krzyżakowy. I nałożę go sobie tu, pyk, i odkręcam. Ściągasz żarówkę, jakbyś nie wiedział, co dalej z tym zrobić. I jak już ściągniesz, to wkładasz. Spadła mi. Wkładasz nową. Powinno być ok, bo to takie, nie wiem, te styki takie, nie wiem, czy nie przeczyszczę tych styków. No i co robisz później? Zakładasz i przykręcasz śrubki. Pamiętaj, żeby tych śrubek za mocno nie kręcić, bo możesz w środku gwint wyrobić i będzie ci się w miejscu kręcić śrubka. Następnie chowamy ładnie narzędzia, tak jak na dżentelmena przystało. Zamykamy. I zanim schowamy, idziemy sprawdzić, czy to w ogóle świeci. No i świeci, proszę ja ciebie. Druga też świeci. Sikalafon. Tak miało być. Wszystko według planu. Bierzesz narzędzia teraz i ładnie chowasz. Teraz, drodzy przyjaciele, plan jest taki, że mi upaskudzili naczepę, nie? To się ogólnie, kurczę, klei. A dzisiaj jest niedziela, to ani na myjnię nie pojedziesz, ani nic. I pasuje mi to najpierw pozamiatać, później spryskać różnymi preparatami, oblać wodą i spróbować to ściągaczką ściągnąć. Mam miotłę, ściągaczkę, mam wszystko. No i no co, próbuję to zrobić. Jakby ktoś pytał, a po co to robisz, po co to robisz? Ano po to, bo może mnie ktoś później nie załadować. Na przykład. W najlepszym ze scenariuszy.
Ah, é desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. <laughs> É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E mais um.
E camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje Eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Eu
Camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Ó, camisinha ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a falta que ela me faz. Como ficar rico se nós tem... Como ficar rico se nós tem pensão demais? Se eu vou lá no sapo, me chama de pai. Na igrejinha me chama de pai. Se eu amo. Hum. E como ficar rico se nós...
Me faz eu me faz eu.
Tyle, proszę Państwa. Pamiętajcie, żeby przy takich zabiegach yy, podnieść ciągnik maksymalnie i opuścić naczepę, tak żeby miało to gdzie spływać. I można sobie włączyć agregat na kilka minut na ciągły przy otwartych drzwiach, żeby to powietrze po prostu wypchało i ta podłoga przeschła. Wiadomo, idealnie nie wyczyściłem. Yy, idealnie nie wyczyściłem, ale uważam, że jest ok. No i bądźmy szczerzy, tak? Nie będę się dla kogoś naginać, bo to pff, co mnie to obchodzi tak naprawdę. Zrobiłem to dla siebie, dla własnej satysfakcji. Chowam wszystko, trzeba będzie chwilę dychnąć i zaraz muszę y, ogarnąć kabinę w środku, bo później pewnie mi się nie będzie chciało. Teraz, proszę Państwa, sprzątanie kabiny. Dla tych, co z wyprzedzeniem lubią coś powiedzieć mądrego, to ja kabiny nie czyszczę, tylko odświeżam, bo zaraz powiecie, że a, bo to pędzelkowania, bo to, bo tamto. Ja zaznaczam tylko odświeżam kabinę i robię to bardzo często.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion to a new tomorrow.
No i co? Ogarnięte. Godzina, nie wiem, z szesnasta, siedemnasta. Teraz sobie można poleżeć, odpocząć, coś wypić, zrobić grilla, na przykład jeśli masz, jeśli nie masz, to nie. No i co? I niedziela dobiegła końca. O! Czekaj, ktoś puka. Poczekaj. E, to tylko odpoczynek.